Witam Was serdecznie, moi drodzy. Zapraszam dzisiaj na premierę zdrapki Super Linie. A na początku chciałem podziękować wszystkim tym, którzy byli wczoraj na moim live'ie. Dlatego Wam serdecznie dziękuję za obecność. Dzisiaj kolejne drapanie, a już przede mną tutaj sześć drapek Super Linie. Dzisiejsza premiera. Zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania. Już tutaj kamerę przesuwamy na stół. Witam Majoreksa, witam Dawidzie serdecznie. Dzisiaj po mnie o dwudziestej godzinie premiera udana, na którą serdecznie Was wszystkich zapraszam. Mam sześć drapek, które sobie częściowo drapałem, żeby było łatwiej, żeby było szybciej i sprawniej. Pozostało mi po pięć symboli. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze, jakaś zdrapka okaże się wygrana. To tak, zostało mi po pięć symboli, drapiemy, sprawdzimy co i jak. A ja oczywiście zapraszam na top chat do pisania komentarzy. Będę odpowiadał w miarę możliwości. Zaczynamy. Linijeczka dzisiaj gotowa. Bardzo fajnie się drapie. Aha, dobra, to sobie przełożę. Zostawię sobie jedną zdrapkę tutaj dla Was i drapiemy symbol kości. Szukam. Tutaj nie widzę. Chyba kości nie ma w tej zdrapce. Następnie mamy popcorn. Szukamy popcornu. Tak, łapki w górę dla zasięgu. Witam Alicję w Krainie Zakupów. Witam serdecznie. Szukamy. Jest popcorn drugi raz. Jest trzeci raz. Zobaczymy dalej. Monika Moniczka, cześć. Alina Bogucka, witam. Betty tysiąc dwieście pięćdziesiąt Fluder, witam. Witam Was wszystkich serdecznie. Dobra, nie ma popcornu. Kolejny symbol to jest klucz. Już tutaj widzę jeden. Jeden kluczyk. Paulinkę witam. Super live'a zrobiłaś dzisiaj naprawdę. Bardzo się miło oglądało. Mam nadzieję, że wiele osób skorzystało, oglądało. Oby tak dalej. Naprawdę było świetnie. Witam Danutę Ozgę. I moi drodzy, taka prośba, powiedzcie mi, czy jest na dole widoczny taki symbol z dolarem, super czata i naklejek, bo to też jest ważne. No śmiesznie, ja wiem, czy śmiesznie, no fajnie, na pewno fajnie. Fankę lotową, witam Cię serdecznie, bo tam u Paulinki nie było widać tego. Kamilę Szydłowską witam również. Jest ten symbol?
No to fajnie, jak jest widoczny. Ja tam Paulinie później powiem, co trzeba zrobić, żeby to było, bo na pewno ma u siebie. Jest dolar. No to jak jest, to jest dobrze. Dobra, okej. Drapaczka, no od syna sobie wziąłem linijeczkę, bo nie chciało mi się szukać. No to znaczy na górę nie chciało mi się iść. No i kurczę, spisuje się naprawdę fajnie. Fajnie się drapie, akurat tą zdrapkę. No zobaczymy na sześć zdrapek co będzie. Klapek szukamy. Wy sobie rozmawiajcie, ja będę tutaj zerkał i od razu sobie tutaj drapał. O, proszę bardzo, siedemdziesiąt pięć złotych, super, naprawdę super, bardzo się cieszę. O, Paulinka będzie śpiewać. <laughs> Dobrze, dobrze, bo fajny masz głos. Na pewno będzie ciekawie. Została cytryna, nie wiem, czy coś tutaj się ugra w tej zdrapce. No i nie widać. Czyli pierwsza zdrapka niestety przegrana. Ale powiem wam tak, zdrapałem sobie kawałek drugiej i już bez pięciu liczb ukazało mi się trzy symbole tutaj. I zobaczymy, jaka jest wygrana. Zobaczymy. Zobaczymy, jaka jest wygrana. Piąteczka. Piąteczka już jest. Czyli to zawsze coś. Popcorn. A co zgapiłem? Bo ciekawy jestem. Co zgapiłem u Paulinki? A mod... A. Dobra, aha. Dobra, sprawdzę literki kontrolne, żeby nie było w tej zdrapce. Ale mi się wydaje, że tam nie było nic. Zaraz zobaczymy. Tak jest. Wszystkie inne. Także w tej jest wygrana. No i do Alicji w Krainie Zakupów również zapraszam na premierę i będzie rozdanie. A linijkę nie, ja wcześniej ją drapałem. Nie mam ekierki, a linijkę taką. To taki zbieg okoliczności raczej, powiem wam szczerze. trzydzieści pięć widzów. Fajnie, bardzo się cieszę. No to drapiemy. Drapiemy, drapiemy, drapiemy. Popcorn był, czy nie było? O, cztery symbole się odsłoniły, tu już piąteczka jest, tu jest drugi popcorn, może coś z tego jeszcze będzie. Może będzie. Zobaczymy dalej. Moneta. Szukam tej monety swojej. Co prawda monetą nie drapię, ale fajnie było, gdyby była, ale niestety jej nie widać. Kwiat. Linijka jest dobra, na pewno. Kot Łosia Kasia, witam serdecznie, witam. Co tam jeszcze mamy? Piąteczka już jest, no jest. Jest piąteczka. Może coś jeszcze się uda tutaj wydrapać. Kwiat chyba jest tylko jeden. Kości. Kości, gdzie są kości? Tutaj.
I jeszcze gdzieś są. I nie ma. Szukam, szukam tych wygranych. Agnieszka Franko, witam serdecznie. Pozdrawiam. Sylwia Oleszczak również. Witam serdecznie oraz pozdrawiam. No zera nie będzie, piątka już jest. To zobaczymy. Dobra. Pensetą nie próbowałem. Albo kartą. No też, też jest możliwe, że jest dobrze. Ostatni symbol. A jest nim motyl. Jest tutaj jeden, ale co z tego, jak księżyca nie ma. Tutaj nie ma. Czyli jest pięć złotych. O, też filharmonia się odzywa. Trzy razy B. No, ja powiem Ci szczerze, że lubię, Paulina, te prostsze zdrapki. Linie lubię tak drapać, ale dla siebie, krzyżówki również, poza kamerą oczywiście. No, ale dlatego właśnie zdrapałem po troszkę większość tej zdrapki, żeby było już po prostu łatwiej. I żebyście się nie nudzili. Jest jedna zdrapka wygrana, jedna przegrana. Przechodzimy do zdrapek, do zdrapki trzeciej. Jest ich sześć. Tak jak Wam wcześniej mówiłem. I teraz będzie słońce. Słońce jest jedno. Dobrze, drugie i trzecie. Tutaj brakuje jednego symbolu, tutaj również. Zobaczymy dalej, co się będzie tutaj kroić. Diamentu tym razem szukamy. Jeden jest. Drugi jest. Trzeci. O, jest wygrana. Kolejna zdrapka będzie wygrana. Już jest dobrze. Już jest dobrze. Tym razem, no, kolejna piąteczka. Czyli już druga zdrapka będzie na pewno wygrana. A zostało do odsłonięcia jeszcze trzy symbole. Jest łódź. Łódź. Jest ta łódź u mnie, czy nie ma? Jest jedna. I jedna tylko. Następnie podkowa. Jest podkowa. Jeszcze by się przydała moneta na koniec. Co dalej? Jest druga podkowa. Jest trzecia podkowa. I jest czwarta. I brakuje wszędzie, znaczy wszędzie. W paru miejscach po jednym symbolu to może być ciekawie jeszcze. Zobaczymy, co tu będzie na koniec. Parasol chyba nie ma. Chyba nie ma parasola. Nie ma. Jest piąteczka.
Tak, trzy razy B, druga zdrapka wygrana, drugie pięć złotych. Witam Marię Mikę serdecznie, Stefanię Kołoczkowską również. Zaraz sobie spojrzę na czat. Kamilę Więcławską pozdrawiam, Adrian Podkopiak, witam Cię serdecznie. Jest Was coraz więcej, czterdzieści sześć osób. Danuśka jeden dwa trzy, witam, witam, zapraszam do oglądania. Także widzę, co piszecie, obserwuję, a w międzyczasie tutaj drapię sobie razem z Wami te zdrapeczki. Jest dobrze. Jest dwie zdrapki wygrane, jest dyszka, czyli jedna trzecia wkładu już się wróciła. Klapeczek, klapki, klapeczki, klapki, klapeczki. Gdzie one są? Nie ma, nie ma tym razem nic. Motyl. Jeden, drugi, dwa motylki. Czapka. Nie ma, nie ma czapki. Przedostatni symbol, parasol. Gdzieś tu widziałem, jest jeden. Jeden parasol i tylko jeden. Witam Urszulę G. Witam, trzymam kciuki, dziękuję. Pozdrawiam Cię oczywiście bardzo gorąco. Popcorn, popcorn, popcorn. Nie ma. Cztery zdrapki zdrapane, na razie dwie wygrane. Jest dziesięć złotych, a zostało jeszcze dwie zdrapeczki do końca. Przedostatnie Super Linie, premierowa dzisiaj zdrapeczka, wznowienie oczywiście. Szukamy lodów. Jedne widzę. Tutaj po raz drugi, po raz trzeci i po raz czwarty. No, mało kiedy zdarza się, żeby było coś, coś cztery lub pięć razy, ale czasami tak jest. Jeszcze żeby coś było wygrane, to był luks. Łódź tym razem na horyzoncie się pojawiła. Jedna jest, ale jeszcze tutaj dwa symbole do odkrycia. Druga. Druga łódeczka. No mało daje wygrać, trzeba po prostu trafić. No. Czasami się uda, trzeba mieć szczęście, jak to się mówi. I wtedy wygrana jest. No i ostatnie trzy symbole, a w nich księżyc. Księżyc jest jeden, jest drugi. Dwa księżyce tylko. Niestety nie ma czterech. Leżak. Kamila Rozalska, dziękuję bardzo. Dziękuję za takie miłe słowa. Szukamy leżaka.
Jest czy nie ma? Jest jeden. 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 Tylko jeden. pięćdziesięciu ośmiu widzów. Dziękuję bardzo, że oglądacie. Ja też lubię linię, tylko mówię tak poza ekranem bardziej może, ponieważ długo się drapie, ale dla przyjemności jak najbardziej dla siebie fajnie podrapać, tym razem wiatrak. No to szukamy, ostatnia szansa jakakolwiek na tą wygraną w tej zdrapce. Tutaj brakuje niestety, chociaż jest. Tutaj również rolek zabrakło. Tutaj również dużo wiatraków jest, ale niestety co z tego. I czwarty, cztery wiatraki. Ale zdrapeczka jest ogólnie, o, ogólnie jest przegrana. Ostatnia zdrapka została, a później może bonus, bo jest was dużo, a jeszcze zdążę przed Dawidem, mam nadzieję. Jeszcze, jeszcze zdążę, jeszcze zdążę. trzynaście minut ta, ta transmisja trwa. Szukamy dalej wygrywających liczb. Nie liczb, symboli powiedziałbym. Parasol. Już mi się myli, ponieważ zdrapki przeważnie drapię te z liczbami, a te takie tak sporadycznie. Na, oczywiście na kamerze. Parasoli jest dużo. Może coś się trafi jeszcze. Jak się długo drapie, to fajnie. No fajnie, fajnie, fajnie. No pewnie, że fajnie. Tym razem do zdrapania arbuz jest? Nie, niestety. Rower, rower. Chyba gdzieś jest, z tego co widzę. Nie, są rolki, przepraszam. Tęcza, przed... O, jest tych tęcz trochę. Tutaj jest tęcza, tutaj również. Jest jeszcze gdzieś, nie. I ostatni symbol. Okulary, okulary. Jest wygrana. O proszę, trzecia zdrapka wygrana, czyli połowa zdrapek będzie wygranych. Na sześć, trzy zdrapki widocznie wygrają. Także no naprawdę jestem mile zaskoczony. Ciekawe, jaka to wygrana jeszcze będzie, ale zaraz się okaże. Nie spodziewałem się, że ostatni symbol jeszcze tak da tą wygraną. Zobaczymy, jaka to wygrana będzie. Czy dalej piąteczka? Jest pięć złotych. Moi drodzy, trzy zdrapki.
I trzy razy po pięć złotych, czyli połowa wkładu się wróciła. Wydałem trzydzieści złotych, jest piętnaście, czyli tak przyzwoicie powiedziałbym szczerze. Poczekajcie chwilę, mam jeszcze w kuchni, miałem jej nie drapać, ale zdrapię, bo jeszcze chwilę czasu jest. Także tutaj jest piętnaście złotych, piętnaście złotych przegranych. Idę po tego bonusa, zaraz wracam. Wy sobie porozmawiajcie, a ja już lecę. Za dwadzieścia złotych będzie zdrapeczka. Kto zgadnie jaka? Zobaczymy. Jestem już z powrotem. Zgadnijcie, jaką zdrapkę mam przygotowaną dodatkowo. No piszcie, ja za chwilę pokażę. Zobaczymy, kto zgadnie. Nie, na razie. Za dwadzieścia złotych to ma być. dwadzieścia złotych. Gra o milion, tak. Kotłosia Kasia. Gra o milion jest. Jest jako bonusik w dzisiejszym drapingu. Gra o milion. No, ciekawi jesteście pewnie, co będzie, co nie? No to dobra. Zobaczymy. Zobaczymy. Jest zielona. U mnie jest zielona. I zobaczymy, co ona przyniesie. Sprawdźmy. Jest trochę czasu. Dawid jeszcze zdąży. Ja też się wyrobię. Wygrywająca liczba to szesnastka. Witam Monikę Fac. Serdecznie Cię pozdrawiam. I zobaczymy, co tu będzie w tej zdrapeczce. Dwunastki nie ma. trzydzieści sześć również. Następnie siedemnaście. No troszkę, troszkę za wysoko. Tutaj jest dwójeczka. O, witam moje życie w Polsce. Witam. Ale jest Was naprawdę dzisiaj dużo, bardzo mi miło. Z dnia na dzień coraz więcej. Widzę, że takie live'y się przyjmują. Serdecznie pozdrawiam i się cieszę bardzo z tego, że właśnie jesteście. Kolejna wygrywająca liczba to jest trójeczka. Zobaczymy. dziewięć, jeden, już myślałem, bo zero z przodu. Następnie dwadzieścia osiem, później czterdzieści siedem i dwadzieścia sześć. No nie ma. Drugi rządek niestety przegrany. Dziękuję, Adrian, za te miłe słowa. A ja wiem, czy idą. Raz idą, raz nie idą. Jak to zdrapki? No jak to zdrapki, wiadomo. Ma, ważne, że w tych y, super liniach no trzy zdrapki się trafiły. Akurat, że nie były puste, bo dużej wygranej nie było, praktycznie zwrot. Ale, ale, ale coś zawsze jest. No zawsze to cieszy.
czterdzieści osiem będzie czy nie? Albo kufer by się przydał lub korona. Tak. czterdzieści dziewięć, już myślałem. Już myślałem. Klucz przy loginie? Nie wiem. Jaki klucz ja mam? Jakiś? A, moder- właśnie. No jak ktoś jest moderatorem, to ma klucz. Tak, właśnie. Myślałem, że o mnie chodzi. Tu, tu Alicja w Krainie Zakupów pilnuje czatu, żeby był porządek. Tak, właśnie jest. Właśnie, tak. Maria Mika też. dwadzieścia pięć. I czwóreczka wypadła. Następnie czternaście. Kufer tak, przydałby się, albo korona. dwadzieścia trzy. No niestety. Siódemka. I piętnaście. Dobra, ostatnia szansa na wygraną. Ostatni rządek, gra numer pięć. Widzów coraz więcej, a kończymy zaraz, już niebawem. Już niebawem będziecie mieli co oglądać na kanale, na kanale Majorex u Dawida. Dzisiaj kolejna premiera. Kolejna premiera zdrapki Super Linie na żywo. Na żywo całkowicie. I znowu będziecie sobie mogli popisać, porozmawiać. Na pewno Dawid będzie zadowolony, jak was będzie bardzo dużo. Ale to blisko dzisiaj idzie, ale nie ma. czterdzieści sześć. A no tak, ciebie Monika <laughs> Madzia lubi, także nie ma za co cię zablokować. Dobra, dalej jedziemy. dwadzieścia jeden. dwadzieścia dziewięć. Gdzie ta korona? Gdzie ten kufer? Nie będzie dzisiaj nic z tego. Bonus nie wypalił, ale super linie. Trzy razy po pięć złotych, piętnaście złotych, czyli połowa wkładu się wróciła. Witam Stefana Zdrapkę. Pewnie, że fajnie na żywo Marta Józek. Pozdrawiam cię serdecznie. Tak jak widzicie, premiera na żywo i premiery będą na żywo, mam nadzieję. Bekak, pozdrawiam serdecznie. Co tam jeszcze powiecie na koniec? Bo już niedługo Dawid się szykuje. A Dawid o dwudziestej na swoim kanale, na kanale Majorex. Jak Wam się podobał dzisiejszy live, dzisiejsze trwanie? Dziękuję Monisiu, fac, poszło naprawdę ok. Przynajmniej trzy zdrapki były, był zwrot, nie było przegranych. No.
Tak, będą. Danuta Ozga, do następnego. Pozdrawiam cię serdecznie. Tak, tak. Przewaga, nie przewaga, pół na pół. Trzy zdrapki wygrane, trzy przegrane, jeśli tak można powiedzieć. No, pozdrawiam Was wszystkich, moi drodzy. Dziękuję, że byliście. Następny live niebawem, mam nadzieję. Będę Was informował na bieżąco. Fajnie było. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu. Trzymajcie się cieplutko. Cześć, moi drodzy.